Ciągłe zapotrzebowanie na energię, duże nakłady finansowe na technologie związane z tak zwaną zieloną energią oraz fakt, że część surowców wciąż można wydobywać tylko poprzez górnictwo odkrywkowe, powodują, że górnik odkrywkowej eksploatacji złóż to zawód, na który wciąż istnieje duże zapotrzebowanie. Dobre przeszkolenie i odpowiednia wiedza są potrzebne górnikowi eksploatacji odkrywkowej złóż do wykonywania wszelkich robót związanych z odwadnianiem górotworu i zwałowisk, udostępnianiem i urabianiem złóż, transportem nakładu i kopaliny, wreszcie rekultywacją terenów pogórniczych. Cechy osoby mającej odpowiednie predyspozycje do zawodu górnik eksploatacji odkrywkowej złóż to brak lęku wysokości, opanowanie, odpowiedzialność, spostrzegawczość, gotowość do pracy w trudnych warunkach środowiskowych, umiejętność współpracy zespołowej, zainteresowania i uzdolnienia techniczne oraz zdolności manualne. Zatrudnienie można znaleźć w odkrywkowych zakładach górniczych węgla brunatnego, surowców skalnych, kruszyw naturalnych i innych kopalin stałych. A teraz przyjrzyjmy się pracy górnika odkrywkowej eksploatacji złóż.
Przyjąłem się do pracy tutaj do zakładu Tarkruszu i tak jakby przechodziłem przez wszystkie te stanowiska, jakie tu są. I tu byłem 2 tygodnie na pogłębiarce z drugim operatorem, tak aby, no, zobaczę, jak to jest na tym, jak to wygląda ta praca na pogłębiarce. Później poszłem na warsztat, to tam te remontowy, no to takie tam się robi, te rury się spawa, to wszystko. No i po kolei przechodziłem każde stanowisko pracy. No i tu mi odpowiadało i tu zostałem później. Tak, przeszłem kurs, no to kursy w Krakowie na operatora pogłębiarki ssącej. No i później Kartę pływacką trzeba jeszcze zdać, żeby mieć, no i pracuję. Jesteśmy na kopalni odkrywkowej kruszyw i po prostu no, najczęściej używane te kruszywa tam przechodzą przez sort, no i używają w betoniarniach po prostu do budowy tam i fundamenty odlewają i tam, no betoniarnie to do odlewania betonu materiał. Tak naprawdę to no, jesteśmy górnikami odkrywkowymi tutaj na tym, bo to pod górnictwo należy cały zakład, także wydobycie naziemne, tak jakby, powierzchniowe.